Wyszłam z domu, z hotelu, zostawiłam młodzież, żeby sobie miło spędzali czas na basenie. Niech się relaksują, niech kąpią, opalają, piękna pogoda. A ja idę na dworzec ten miejski, który już znam. I stamtąd chcę wsiąść w autobus sześćset dziesięć i pojechać na ten dworzec, którego dzisiaj żeśmy nie znalazły. To jest taka ciekawostka, że jak dochodzi się do takich świateł, właśnie takich jak to, trzeba wcisnąć guzik i te światła błyskawicznie zamieniają się w zielone. <laughs> Nie tak jak u nas, że się stoi i czeka. No dobrze, to jestem na tym dworcu. Dojechałam tym autobusem sześćset dziesięć, do końca się jedzie, więc nie ma co się martwić. I to są takie dwie budki. Jedna dotyczy autobusów tych międzymiastowych, tam dalej, a to tutaj yy, dotyczy tych autobusów miejskich. Są rozkłady, są godziny. Yy, no, trzeba do tej budki podejść i tam sobie zerknąć. No, placyk taki bardzo niepozorny i naprawdę ja sobie tylko zaznaczyłam, gdzie to jest, żebym jutro na nogach mogła, żebyśmy tutaj dotarły. No, no i tyle. No i w takich pięknych okolicznościach siedzimy sobie, kawkę pijemy. Znaczy jeszcze nie pijemy, zaraz będzie kawka. Córka poszła zamówić. No bo co, jesteśmy już prawie przy dworcu. Tym, co byłam wczoraj, gdzie go wczoraj odkryłam. Mamy jeszcze ponad pół godziny do autobusu albo busu, bo mi się wydaje, że takie małe busiki jeżdżą. No i wybieramy się do klasztoru, monastyru. I zobaczymy, co tam będzie ciekawe. No i jedziemy. Komfort jazdy już nie jest jakiś specjalnie dobry, bo jedziemy starym takim wysłużonym busikiem.
Takie coś. Więc no, ale mam nadzieję, że ta podróż nie będzie tak długo trwała i damy radę. Znowu nas kotki otoczyły. Tu jeden, drugi, trzeci. No i z tego, co czytałam, to kotów na Cyprze jest więcej niż ludzi. Ciekawe, jak oni je policzyli, te koty. Jakiś spis robili, czy co? <laughs> No ale tak źródła podają. Ale one są bardzo takie grzeczne, miłe. Jesteśmy przy klasztorze świętego Neofity, dziewięć kilometrów od Pafos. Przyjechałyśmy tym busem sześćset cztery i no i co, szybko się to przejechało. Raz, dwa naprawdę. Nawet zastanawiamy się, czy z powrotem na nogach nie przejść. Możemy chwilkę sobie tu odsapnąć. Napijemy się wody, a potem jeszcze, jeszcze dalej drogę. Może już nie będzie takiego, może takiej wspinaczki już nie będzie, bo tu widzę, jest taka prosta droga. Już żeśmy trochę weszły, jednak wspięły się na pewną wysokość, więc może nie będzie tak źle. Dobra, idziemy trochę odpocząć. Widać, że starannie odnowiona ta kapliczka jest. Niestety do środka nie można wejść. Już widzę, jest tam jakiś skobel, coś. No i zamknięte w każdym bądź razie. No i tym sposobem żeśmy wreszcie doszły do klasztoru, który był zaraz przy parkingu. Ale nie szkodzi, nie żałujemy naszego spaceru, było bardzo ładnie. Naprawdę warto było się przejść.
To niestety tak się złożyło, że akurat mają godzinną przerwę. Nie wiem, czy nam się chce czekać do godziny czternastej, a jest dopiero dziesięć po pierwszej, więc jeszcze prawie całą godzinę mamy na czekanie. No i tak w środku nie można ani zdjęć robić, ani nagrywać, więc tak. No, zastanawiam się, ale chyba pójdziemy jednak. No schodzę, no co? Nie będziemy godzinę czekać, prawda? Nie, aż tak nam nie zależy. Szkoda czasu, idziemy. Może nawet będziemy trochę na nogach sobie schodzić, co? Idziemy, jeżeli on będzie spał, to myślę, że to będzie całkiem rozsądne. Bo tym autobusem przejażdżka, no jest trochę kilometrów, jest około dziesięciu kilometrów, no ale idziemy na dół, więc może nie będzie tak źle, a czasu mamy dużo. No to idziemy. Decyzja podjęta.
Więc tak.
Tu taki most mamy po drodze, na którym bogowie, chyba greccy, prawda? Dziecko nam śpi, więc możemy spokojnie sobie iść. Bez awanturek. Idziemy, idziemy, a końca nie widać.
Jeszcze trochę, jest siedem kilometrów. Gdyby nie te auta, to by się dobrze tutaj szło. No ale niestety w większości miejsc nie ma chodników i tak idziemy po prostu ulicą. Musimy być skoncentrowane, bo jednak z wózkiem, prawda? To trzeba uważać. Takie widoki będą nam towarzyszyć przez jakiś czas. Czyli o, tam widać zatokę. Góry, drzewa oliwne, morze, domy. <laughs> No i jest też dobrze, że jednak to słońce jest takie za mgłą. Jak się idzie jednak bez żadnych tutaj możliwości wejścia do cienia, no to, to nam się podoba, żeby tak zostało raczej. Chciałyśmy słoneczka, ale w przypadku takich spacerów to jednak zdecydowanie jest milej, jak nie grzeje za mocno.